W FIFA.
I powiedz mi, zastanawialiśmy się, co robi Sebastią.
Hi guys.
No.
Oj.
Co ma robić?
C- Co robi Sebastią, nie?
No.
W domu. A teraz się zastanów, co robi Filip.
No. Ty faktycznie.
Mhm.
Jak on nie wychodzi, nie gra w takie właśnie rangowe. Co nie?
Tylko że Filip trochę gra. The Last of Us coś.
Ale w co? W co niby?
The Last of Us.
No nie właśnie.
Co, co, co siedzi cały czas na playaku gra?
Nie.
No nie sądzę.
On na playa ma?
Moim zdaniem Filip się uczy dużo.
Albo się uczy cały czas.
Wydaje mi się, że on się dużo uczy, ale nie chce się do tego przyznać.
No tak, bo tak jest. On się wypiera, że się uczy. On mówi, że się nic nie uczy.
What do you doing?
On twierdzi, że on nic, on nigdy się nie uczył.
Nigdy w życiu.
Nigdy zresztą. No, tak mówi, no dzisiaj się z, z testami kłócił, czy tam wczoraj.
No.
Że co?
Gówno.
Stachu mówi, że on, że on się mega dużo uczy, a Filip mówi, że nie, absolutnie, to chyba ty. I się tak kłóci.
Nie, Stachu się autentycznie nie uczy, bo jakby nie patrzeć, Stachu jest mega, Stachu jest mega mądry, nie?
A pieprz.
No, taka jest prawda, Stachu jest mega mądry.
O jest.
Jezu, ty jak...
Macie ten pysk.
Ej, kurwa, nie, mo nie mogę się odrodzić i ginę, nie? Autentycznie.
I co, nie mogę wyjść tej?
Nie.
Mi ciągle...
Ej, ale te słuchawki. Będzie, że bardzo dużo słyszę. W sensie, pierwszy raz tak naprawdę odpaliłem system z słuchawkami. To serio dużo słychać, bardzo.
No cholera, nie umiem z tego gówna zabić. Ej, bizon to jest największe gówno, jakie powstało, żeby w kiedyś.
Bizon jeszcze?
Tak, nie mogę z tego zabić grzybu.
Słuchawki jeszcze?
O jest.
Co sądzisz o tym, o tej sprawie? Mateusz, wypowiedz.
E, tak.
Tak.
Cholera, no. Jasny chuj, chuj mnie zaraz strzeli tej.
Będzie, że jak się długo w to nie gra, to jest tak wysoka forma dosyć.
Kurwa mać.
Ej, uciąłem typowi głowę.
O ja.
Ty szmato. Jasna cholera.
Nie. No ale dostałeś.
Ajajaj.
Dobra, ja kończę.
No dwa.
O.
No pa.
Szmato ty. Ty pierdochu ty.
Hi guys.
Hi guys.
Oj. <laughs> Tego dopiero połączyło jak...
Hi.
Ten ma jak becik, dopiero go połączyło.
Okay.
A, ty, ty szmato.
What do you think about...
About Filip Juszczyk.
Yes.
Гитлер капут.
O, ale dostałem w ryj.
What do you think about... Nie, nie, Maciej.
<laughs>
That's the way we do it. Whoops. Ej, jest ten marzec. Niedługo będą burze.
Małe i duże?
Uwielbiam wiosenne burze.
Ja też. Jakieś świeże powietrze potem.
No, takie świeże jak jest ta burza, ten deszcz spadnie.
Ja po prostu jak rybka z pieca takie świeże.
Wychodzisz na dwór, no. O, do you like rybkę z pieca?
What do you think about rybka z pieca? My friend.
Rybka z pieca.
Спица, о!
Ja, z pieca, z pieca.
Z pieca.
What is pizza?
Z pieca is mean baked.
Y, Fish y, from... Y,
Fish from... Uh... Jak jest węgiel?
kurde, jak jest... Węgiel?
No, y.
Coal.
No nie, nie, piec.
Y, Coal, czy coś takiego.
If you got furnace, it means piec. So, rybka z pieca, it means fish from furnace.
Baked fish.
Yeah. Kurczę felek, no, już miałem złoty nóż.
Do you like baked fish? Rybka z pieca?
Like Maciej. Jest, jest, jest!
O nie!
Jest!
Co?
Jest!
Nie wierzę, no.
Jest! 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 Jeszcze jeden?
A, oszustwo, nie no.
Je jeszcze jeden?
Wychodzę, no.
Ej, czekaj,